Cześć, hej, witajcie, z tej strony Bartosz z Klocków, witam was po raz kolejną witamy. W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie, tak, zrecenzujemy sobie, zrobimy sobie przegląd e, katalogu dwa tysiące dwudziesty pierwszy czerwiec, grudzień. No i co, bez takiego zbędnego przedłużania, puszczam intro i zabieram się za sam przegląd, bo raczej odcinek będzie długi. E, tak w ogóle jak teraz to nagrywam, to jestem w Lądku, e, miasto Lądek Zdrój, oczywiście co roku tam jadę i co roku robię parę odcinków, parę hauli, no i, no i myślę, że, że za parę tygodni się pojawi. Mm. Więc tak, co na początek widzimy na, na okładce jakby samego katalogu? Widzimy Lego City, Lego Video, Lego Friends, Lego City, bardzo w ogóle fajna seria wyszła w tym roku właśnie z tymi tutaj zwierzątkami, takie, takie safari. Trzeba byłoby kiedyś sobie jeden taki zestawik zamówić, przetestować te zwierzątka. Co tutaj mamy? Tutaj mamy mm, opisy, na jakiej stronie e, są poszczególne serie. Mm. No i tradycyjnie jako pierwsza seria to oczywiście Lego Duplo. Tutaj na Lego Duplo się, no nie śledzę Lego Duplo, więc tutaj będę wam pokazywał nowości, ja i tak raczej przelecę. Tutaj o, są nowości, byście mogli sobie zobaczyć, ale ja raczej tego komentować nie będę. E, tutaj widzicie jakieś pociągi, jakieś, też jakieś safari, jest swoje miasteczko, tutaj o. E, dalej są jakieś nowości, no oczywiście, tutaj jakieś wyścigi, jakieś samolociki, jakieś kempingi, no fajne, fajne. Mm. E, dalej, tutaj chyba żadnych nowości, o, są nowości, Lego Disney Junior Mickey, Mini znaczy Mickey, takie disneyowskie serie właśnie. No myślę, że kojarzycie tą bajkę Myszka Miki, no kto by nie kojarzył, no. O, no i proszę bardzo, Lego Disney cztery plus, mm, nowości właśnie, cała seria e, Lego Disney Mickey and Friends. E, zestawy, bo no zestawy takie tradycyjne plus cztery. Ja raczej nie będę ich kupował. Figurki są co prawda ciekawe, ale figurki oczywiście można, można sobie kupić kiedyś osobno. Mm, dobra, dalej oczywiście klasiki, klasyczne klasiki. E, mamy tutaj, widzę, trzy zestawy nowe. Mm, tam tutaj mamy jakieś motory, jakiś aparat tutaj.
E, o, autobusik londyński. Lo, londyński. O, jechałem taki. W ogóle polecam oglądać odcinki z Londynu, jakie w ogóle z Wielkiej Brytanii, jakie nagrywałem. Dobra, tutaj Lego Disney, to jest sobie po prostu przelecę, pokażę wam nowości. Za bardzo tego komentował nie będę, bo ja się po prostu nie znam. E, Okej. O, Minionki. Nowy film Minionek. E, w ogóle jest już w Chinach, był już w Chinach, nie wiem, w, Chin, w Chinach, tak, w Chinach, nie, nie śledzę w ogóle. Ale seria całkiem ciekawa. Mm. Dalej, Lego Friends. Tutaj wiecie, jak po prostu sobie e, przelatuję. E, o, docy, nowe docy jakieś są, są oczywiście. W ogóle nie, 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 nie przypada mi do gustu ta seria w ogóle i tak. No, nie, nie, nie za bardzo ją lubię, tak, tak wam powiem. Nie przypadła mi zupełnie ta seria. Video, no video takie, taki klockowy TikTok bym powiedział. E, też, te, też nie najlepsze. Znaczy, nie wiem, pewnie się wielu to podoba, ale ja nie jestem fanem takiego. No i teraz Creatorsy. Creator to, to jest wspaniała seria, wspaniały zestaw, właśnie ten zamek. Też myślę, żeby sobie go kiedyś nie kupić. Katalogowa cena bardzo droga, ale na promoklockach oczywiście można sobie znaleźć dużo taniej. O, to koło tutaj, to takie właśnie młynko. Diabelski młyn, tak się nazywa ten zestaw, za czterysta złotych, no wytyfy. Naprawdę drogo, strasznie drogo. Tutaj jakieś kosmiczne też. E, hmm, Mario, Mario, też mi ta seria nie przypadła. No, no nie wiem, ale, ale no nie przypadła mi ta seria do gustu. Nie mam z niego, nie mam z niej żadnego zestawu. Gdzie fajne to jest, że można mieć aplikacji, tak jakby wiecie, się przechodzić to, ten, to, to, tą grę jakby przez tą aplikację, łącząc z klockami. Nie wiecie, co przypadło do gustu ten właśnie zestaw z... On z czego był? On był też z Mario Ideasów, Ex Creator Expert, co był właśnie Mario, co y, był taki telewizor, co, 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 ciągle mówię co, jak nie no, to co? Y, był taki telewizor, gdzie kręciło się i można było sobie właśnie zobaczyć, jak Mario przechodzi te różne y, rzeczy. No myślę, że kojarzycie zestaw. Y, też Brodaty go recenzował tam kiedyś. Bardzo mi się ten zestaw podobał. Dalej Lego City. No nowości z Lego City takie w tym roku powiedziałbym cyrkowe, takie kaskaderskie serie. E, tutaj nowości. Mm.
Kalendarz adwentowy na wrzesień. Kalendarz adwentowy tradycyjny City. Nie widzę dokładnie, co tutaj jest. Czy to jest Ebenezer Scrooge? Nie, wydawało mi się. Nieważne. Dalej tutaj strażacy, oczywiście nic się nie zmieniło, żadnych nowości tutaj nie widzę. Mm, tutaj jest też starocie. No i jest ta wspaniała seria, taka safari. Są te trzy zestawy, nowy odlew małpek, nowe są też słoniki. W ogóle tutaj był też nowy wąż, taki zabar- zabarwiony bardzo ładnie. Lew, lew, w ogóle wspaniałe, wspaniałe zwierzątko klockowe i no, naprawdę bardzo mi się podoba. Trzeba byłoby sobie ten najtańszy zestaw kiedyś kupić. Lego City, tutaj też o, jest ta seria właśnie e, Looney Tunes, która nie przyjęła się za dobrze. No i dalej Infinity Saga, oczywiście Marvel. Te zestawy są tak, genialne, bardzo mi się podobają. Oprócz tego motora kapitana motoru, motora, mo, no, tego pojazdu kapitana Ameryki, za te, tego najtańszego, to zestawy mi się bardzo podobają i myślę sobie, żeby tego e, tego Iron Mogera nie kupić, tego wiecie. Bardzo fajne figurki, zestaw dosyć tani. E, my oczywiście Tony'ego Starka, Iron Man, mamy Pepper Potts w takim ubranku bardziej biurowy, bym powiedział. No i jest właśnie mm, jak on się nazywał? Ale ja nie pamiętam. Mm. Obadiah, właśnie. Jest Obadiah, tak, bardzo wspaniała figurka. E, głównie dla niej, głównie dla niego chciałem sobie ten kupić. Chciałem sobie kupić ten zestaw, ale inne też są bardzo ładne. Avengers koniec gry, ostatnia bitwa właśnie z tą bazą Avengers też jest fajna. Ja, ja mam właśnie tą bazę Avengers, ale tą starszą wersję. E, ten statek Strażników Galaktyki też jest bardzo ładny, taki kolekcjonerski. Mm, ten zestaw z Czarną Panterą, no też taki, no nie najlepszy. Nie, nie najlepszy, też nie najgorszy. Dalej, o, Helicarrier, no, no Helicarrier, Wieża Avengers, to zestawy, które były na moim kanale i odniosły, powiedzmy, taki to, to se trochę duży sukces, jeśli chodzi o wyświetlenia. No, oczywiście Helicarrier większy, bo to jest, który to jest mój drugi, trzeci najpopularniejszy film na kanale? I don't know.
Spider-Man i yy, Spider-Man i Ghost Rider versus Carnage to, to też jest bardzo fajny, bardzo ładny zestaw, polecam wam. Tutaj D C, no co, co mogę powiedzieć, jeśli chodzi o D C, też starsze zestawy. Yy, nie, nie, nie lubię D C, znaczy lubię, nie lubię zestawów D C, samego uniwersum D C te, też nie lubię. Yy, D C U, no nie przepadam. Lego Ninjago. Lego Ninjago, no te podwodne światy, ten podwodny świat, jest taki jeden fajny zestaw, o właśnie ta świątynia podwodna, którą, która jest całkiem, całkiem dobra, całkiem ładna, ale niestety no cena, no cena pięćset złotych to, to raczej nie, nie wpadnie w moje rączki. E, Lego Ninjago Legacy, e, no to są takie, co mogę powiedzieć? E, ten pojazd ultradźwiękowy, powiem tak, z dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwunastego, w dwa tysiące dwunastym wyglądał lepiej, to wam powiem. Okej, idziemy dalej. Dalej kolejny Ninjago, ale Legacy już stare. E, co mamy dalej? Mamy dalej mamy Jurassic World. Zestawy opierające się chyba na tym serialu Netflixowym kreskówkowym. Chyba tak, ale nie jestem pewien. E, no też mi nie przypadają te zestawy, no. No co mogę powiedzieć? Nie przypadają, nie, nie przypadły mi do gustu te zestawy. E, Speed Champions. Speed Champions całkiem fajna seria, coraz bardziej zaczynam ją lubić. E, ten zestaw właśnie siedem sześć dziewięć zero trzy mi się całkiem podoba. Ale no sto osiemdziesiąt złotych to w sumie wolałbym wydać trochę tak bardziej na, na Marvela. Mm. Dalej cała jedna strona poświęcona Potterowi. Też bardzo ładne zestawy, ta odświeżona wielka sala Hogwartu, ładny zestaw. Ten, no, oczywiście wszystkie były na y, kanale Tego, więc jeśli, więc polecam w ogóle wpaść na jego kanał, jeśli ktoś nie wpadł, ta, po, po, po przypadku jakąś reklamę robię na kanale. E, dalej te, no te cztery zestawy są, powiedzmy, no są bardzo ładne, mi, mi się podobają. E, ale raczej żadnego z nich nie kupię. Kalendarz adwentowy z Harry'ego Pottera, którego jestem naprawdę ciekaw. Chwilkę, chwilkę, chwilkę jeszcze na Marvela sobie szybko przelecę, bo był też przecież, były zdjęcia tego z, z kalendarza adwentowego z Marvela. O, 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 jest właśnie. Na to to ja sobie z chęcią, to sobie z chęcią przygarnę ten zestaw, ten kalendarz adwentowy z Marvela. To, to on musi wpaść w moje rączki w tym roku. Nie no, nie, nie ma bata, musi wpaść. Po prostu, no, debiutuje Marvel. Jeśli jako kalendarz adwentowy debiut tego kalendarza adwentowego Marvela. E, Tak samo podobno mówi się o minifigurkach właśnie z Marvela opierających się na tych, na seria, serialach Marvela, czyli właśnie WandaVision, e, Falcon and the Winter Soldier, jak i Loki. Mm. Oba, wszystkie trzy seriale oglądałem, Lokiego z Lokim jestem na bieżąco, wam powiem. E, I czekam na te minifigurki, jeśli to są co prawda jeszcze przecieki, takie plotki, ale jeśli to jest prawda i LEGO naprawdę pracuje nad takim serią minifigurek marvelowskich, to ja, to ja całą serię kupię. <laughs> Tak, ja fan Marvela. Mm. Dalej mamy Makra. W Makra się ostatnio wciągnąłem, ale w te zestawy raczej się nie wciągnę, to wam powiem. E, Minecraft, powiedzmy, jakby domek, ten domek to taki, taki nie, naj, nie najgorszy, chociaż no tak, hmm, jakby powiedzieć, hmm, cztery na dziesięć. E, te, te ruiny portalu do Netheru, to, to, to może jeszcze siada, jak nie, jak, no, co mogę powiedzieć? No nie siadają mi te zestawy z Minecrafta w tym roku, no nie siadają. No i teraz Star Wars perełka. Yy, nie ma zestawu, który, na który poluję. Nie ma, ale jest ten yy, właśnie statek kosmiczny Boba Fetta. Wspaniała, wspaniały polski tytuł zestawu. Ale na ten zestaw też poluję, bo zawsze chciałem mieć ten, jak się ten zestaw nazywał? Boże, jak się ten statek Boba Fetta nazywał tak, tak normalnie? Chłolipka, nie pamiętam. Mm, ale zawsze chciałem mieć ten jego stateczek i teraz powiedzmy, powiedzmy, no, w dobrej cenie. E, jest co prawda dwie figurki, bo jest, ale no Boba Fettik, ten taki grubiutki, śmieszny z drugiego sezonu The Mandalorian, to, to trzeba by było kiedyś. Nie wiem, czy nie, czy uzbieram sobie na ten zestaw, ale chyba tak, mam nadzieję, że sobie uzbieram. A w ogóle Daily Bugle nie było e, zestawu z Marvela. Szkoda. Nie wiem dlaczego Daily Bugle nie było w Marvelu, tutaj nie było pokazane. Czy było, albo a ja jak zwykle przegapiłem? Nie, nie, nie było. Ciekawe czemu. No nie wiem w sumie. Nie wiem dlaczego nie było Daily Bugle, ale jest oczywiście ten mandaloriański myśliwiec. Na niego poluję. Tak, figurka Bo-Katan to, to jest coś, co muszę po prostu mieć. I taki zestaw za dziewięćset, za, ta, dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych za na oko powiedzmy sto dziesięć klocków, no ale no wiecie, Na licencji. Trzeba byłoby kiedyś takiego yy, Maula sobie odświeżonego kupić. No nie wiem, czy nie będzie stać na ten zestaw, nie wiem. I ten mandaloriański e, kalendarz adwentowy nie powala, ale też nie jest najgorszy, jeśli chodzi o Star Warsy. Figurka Baby Yody <laughs> w takim, figurka Grogu w takim sweterku, też całkiem fajnie. I ten Mando w takim ubranku, powiedzmy, świątecznym. Przypomina mi to takiego białego całkiem Mandalorianina, który był w dwa tysiące trzynastym roku. Nie pamiętam, który to był dokładnie, ale coś takiego. E, dalej, Ideasy, Ideasy to stare, Mindstormsy, Technicsy, nic nowego nie widzę, a jednak tutaj są nowości. E, ja na Technicsach się za bardzo nie znam. E, widziałem też, że LEGO powoli już tak trochę odchodzi od tych Technicsów, bo z roku na rok coraz mniej jest tych nowości, ale nie odchodzi tak całkiem, więc to, to, to jeszcze dobrze. E, no i co? Chyba to wszystko. A nie, jeszcze są te nowości tutaj z Marvela. Jest ten, ten hełm Ironmana kolekcjonerski. Jest też ta główka Venoma kolekcjonerska i rękawica nieskończoności. No to są takie zestawy, które, które no typowo dla kolekcjonerów tak, tak, takich. Nie dla mnie. Znaczy ja też jestem kolekcjonerem, ale te trzysta złotych to wolałbym w sumie wydać na coś innego niż na takie te portrety. No to, to, to też mi nie za bardzo siada. Siadało mi z Gwiezdnych Wojen. Hełmy, hełmy, hełmy. No nie, nie najlepsze to jest. No, jeszcze e, właśnie te mini zestawy, te... Bo Taj Mahal, cholipka, nie zauważyłem, to, to jest ładne, to jest naprawdę ładne. Taj Mahal mi się podoba, a rzadko z architekturów mi się podobają zestawy. Jak to, to Taj Mahal mi siedzi, mi się podoba. Dużo sztabek białych na pewno jest. I to koniec całego katalogu. Sam katalog, sam zestaw w katalogu, no były znane parę miesięcy przed całą premierą. E, ile zestawów będę kupował? Nie wiem. Ale planuję, by coś sobie zakupić.
Ja tu najbardziej zbieram na Eternals, czekam na LEGO Eternals, bo zdjęcia są pojawione od, od paru dobrych miesięcy, przeciekowe, a samych zestawów jeszcze nawet nie ma do kupienia. Szkoda, bo premiera się... premiera w listopadzie będzie, no to się nie zbliża, nieważne. Ale Shang-Chi będzie za niedługo, a dalej paru zestawów nie można kupić i też na Shang-Chi czekam. Okej, to by było na tyle, widzowie. Za tydzień, myślę, wznawiamy serial Bricks Power. To by było, myślę, na tyle. Taka dwudziestominutowa, dwudziestominutowy przegląd. To nie no, nie najgorszy czas. To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i bye!